Witaj na kanale Gralaktyka, na której prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem gra Hej, to moja ryba z takimi pingwinami na pudełku. Dowiadujemy się, że jest to gra od ośmiu lat, od dwóch do czterech osób i na dwadzieścia minut. W grze mamy bardzo ładne figurki pingwinków, po cztery w każdym kolorze. Przygotowanie do gry jest bardzo proste, po prostu układamy z kafelków taką naszą planszę, żeby było siedem kafelków, osiem kafelków, siedem kafelków, osiem kafelków. Możemy zrobić to w sposób losowy lub ewentualnie układać tak, żeby były te rybki w miarę równomiernie rozłożone, aby było uczciwie dla innych graczy. Następnie wybieramy kolor naszych pingwinów, którymi będziemy grać. W rozgrywce dwuosobowej każdy gracz wybiera po prostu cztery pingwiny wybranego koloru. W rozgrywce trzyosobowej będą to trzy pingwiny, a w rozgrywce czteroosobowej będziemy grali dwoma pingwinami, a więc odrzucimy po prostu pozostałe pingwiny i wybierzemy sobie kolor, którym będziemy grali. Zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara każdy gracz wykłada po kolei po jednym pingwinie na pojedynczej rybce. Robimy to oczywiście po kolei, te rybki mogą być obojętnie w którym miejscu, aż się nam wyczerpią pingwiny. W swojej turze gracz może przemieścić swojego pingwina o dowolną ilość pól w dowolnym kierunku. Nie może stawać na polu, na którym jest już inny pingwin. Nie możemy zmieniać kierunku w trakcie ruchu, czyli nie możemy robić takich zakrętów. Nie możemy też przechodzić przez innego pingwina, ani go przeskakiwać. No nie można zrobić takiego ruchu. A gdyby jakieś pole było puste, to nie możemy przeskakiwać przez takie dziury. Nie możemy zrobić takiego ruchu. No i właśnie w swojej turze gracz przemieszcza swojego pingwina, kończy ruch na jakiejś płytce, a następnie zabiera tę płytkę do siebie, do obszaru gracza. Zdobyty żeton rybki należy układać obrazkiem do dołu. I gracze właśnie wykonują takie ruchy naprzemiennie. Wiadomo, że najatrakcyjniejsze są te rybki w ilości trzy. I żetonem do dołu zostawiamy taki żeton. I teraz czerwony gracz tutaj się zatrzyma, weźmie tą płytkę z trzema rybkami do siebie i zostawia swojego pingwinka.
W którymś momencie nasze pingwiny mogą już nie mieć jak zrobić prawidłowego ruchu i w takiej sytuacji zabieramy po prostu te pingwiny do siebie i gdy dojdzie do sytuacji, że już żaden gracz nie będzie w stanie zrobić prawidłowego ruchu, to wtedy następuje koniec rozgrywki i pingwiny, które skończyły ruch na jakimś kafelku, zostają na nim, a następnie bierzemy taki kafelek i podliczamy punkty. Jeśli już będzie sytuacja, gdy nie możemy wykonać żadnego prawidłowego ruchu. No tutaj jeszcze żółty może zdobyć te dwie fioletowe, tutaj czerwony jeszcze może zdobyć tą jedną małą zieloną, tutaj też jeszcze jest możliwy ruch. Gdy żaden gracz nie będzie w stanie już zrobić żadnego ruchu, następuje koniec gry i podliczamy punkty. Gdy zakończy się już rozgrywka, to będziemy podliczać punkty i te wszystkie nasze żetony odwrócimy i będziemy liczyć punkty. Przykładowo czerwony gracz, który obsługiwał czerwone pingwinki, zdobył dwadzieścia osiem punktów, bo dodałam wszystkie ryby do siebie i wyszło dwadzieścia osiem. Dziękuję za uwagę, a to była gra Hej, to moja ryba!